Dzień dobry, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie w całkiem piękny piątek. Nie wiem jak u Was, ale u nas jest niebo piękne, błękitne, jest troszkę chmurek. Czy ktoś widział wczoraj zorzę? Podobno w Anglii mieliśmy zorzę. Ja jeszcze jak kładłam się spać, to próbowałam znaleźć zorzę, ale chyba nie widziałam. Ale też i tak za bardzo nie szukałam. <laughs> Było bardziej, dobra, spojrzę w niebo, jak będzie zorza, to będzie. Dzień dobry, Małgosiu. Dzień dobry. Gosiu, widziałaś zorzę wczoraj? Podobno była. Cześć, Asiu. Widzieliście wczoraj zorzę? Podobno była, ponieważ widziałam zdjęcia mojej sąsiadki na Facebooku, która gdzieś tam ją dojrzała. Dzień dobry, Monia, witajcie. Ale piękny mamy poranek, co? Podobno jest bardzo, bardzo zimno. Patrzyłam na termometr i były 4 stopnie. Nie widziałaś, Soniu? Ja też nie. Ja też nie widziałam, mówię, patrzyłam przez okno. Jakoś tak zbytnio jej nie szukałam, ale tak mówię, zanim pójdę spać, to popatrzę w niebo i zobaczymy, czy będzie. Także moja sąsiadka gdzieś tam ją wypatrzyła, ale ja jej nie widziałam, poszłam smacznie spać. No widzicie, nikt nie widział. Kto zawsze widzi u nas zorzę? Właśnie! Sonia, Zuzia i ktoś jeszcze zawsze przesyła zdjęcia. Także może jeszcze ktoś widział. Dzień dobry, Natalka. Dzień dobry, witajcie. Jeszcze chwilkę poczekamy. Cześć, Elenka. Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> A, czyli nie patrzyłaś. No dobrze. Sonia, słuchajcie, ma naprawdę przecudny widok. Nie dość, że ma ogromne okno, praktycznie na pół salonu, jak nie na 3/4 salonu, to jeszcze ma naprawdę cudowny widok na całą naszą dolinę, na niebo, na wszystko. Także tak, u niej fajnie się obserwuje. Dobrze, witajcie. Mamy piątek, koniec tygodnia. I powiem Wam, że mam tyle myśli w głowie. Prosiłam Ducha Świętego, żeby jakoś mnie pokierował z takimi myślami, co mam dzisiaj Wam powiedzieć, co On by chciał Wam dzisiaj powiedzieć przeze mnie. No i w ogóle blank. Nic, zero, jakieś tam moje myśli przychodziły, ale to później było takie słabe, słabe. I zaczęły krążyć mi takie różne myśli na temat właśnie tego, co robię, kiedy nie słyszę Pana Boga, co robię, kiedy jest taki czas pustyni.
Ale też troszkę mam takie myśli, zwłaszcza po tym powrocie z Polski, na temat brania odpowiedzialności za własne życie. Na przykład też za ten czas, kiedy nic nie słyszę. Kiedy nic nie słyszę ani przez ludzi, z którymi się spotykam, ani jakoś tak bezpośrednio przez myśli, które się toczą w mojej głowie. To jak ja biorę odpowiedzialność za ten czas? I dzień dobry, Aniu, witaj kochana z Polski. Dzień dobry. I tak przyszła mi taka refleksja, zwłaszcza teraz, kiedy mamy taki czas, kiedy nasi przyjaciele są w drodze do Polski, gdzie będą po raz ostatni żegnać zmarłą mamę naszego przyjaciela. I przyszły mi też takie myśli, może nie tyle o przemijaniu, ile tak naprawdę, że gdyby zostało mi kilka ostatnich może dni życia, miesięcy życia, czy żyłabym tak, tak jak żyję teraz? Czy miałabym te same myśli, te same zmartwienia, te same lęki? I to wszystko mi się tak zaczęło układać w taką, że tak powiem, jedną kupę, bo nie wiem jak wy, ale ja bardzo dużo czasu poświęcałam na narzekanie. Na takie narzekanie, że a to, a tamto. No, w tych chwilach takiej pustyni, gdzie nie słyszałam tak za bardzo Pana Boga, gdzie jakby no nic mi nie przychodziło, to życie wydawało się takie jałowe, albo te myśli takie jałowe, to tak, tak, inni słyszą, ja nie. I tak samo jakby z tym braniem odpowiedzialności, że zobaczcie, kiedy my nie bierzemy odpowiedzialności za nasze życie, wtedy włącza się narzekanie. Przynajmniej mi się włączało narzekanie. Nie wiem, czy wy mieliście jakiekolwiek inne reakcje albo macie jakiekolwiek inne reakcje, że życie nie toczy się tak, jak ja bym chciała, że może to nie jest tak, jakbym chciała, a planowałam, że będzie inaczej, a jest inaczej. Ale zwłaszcza teraz, po tym powrocie do Polski, kiedy on był tak bardzo bolesny, z Polski, kiedy on był jakoś tak wyjątkowo bolesny, <clears throat> ja podjęłam bardzo taką świadomą decyzję o braniu odpowiedzialności za moje życie. I na przykład jeżeli chodzi ten czas z Panem Bogiem, dlatego dzisiaj specjalnie robię Tdo z mojego ukochanego miejsca do spotykania się z Bogiem, czyli z mojej sypialni, gdzie tutaj widzicie, mam tutaj obraz Pana Jezusa, który ma tak piękne oczy, który jakby, wiecie dlaczego tak strasznie podoba mi się ten obraz, to jego spojrzenie? Bo ja bardzo często lubię coś nawywijać. Wiecie, a to gdzieś ponarzekam sobie, dam upust takiemu narzekaniu, a to się wkurzę, tak? A to jestem takim typowym <laughs> cholerykiem, że po prostu pojadę, zawinę, tak?
I wtedy przychodzi ta chwila refleksji i jest coś takiego, Jezu, znowu to zrobiłam, Boże, znowu to zrobiłam. I tak wiecie, takie trochę katowanie przychodzi i wtedy patrzę na ten obraz, patrzę na to spojrzenie Pana Jezusa, a On z takim, mam wrażenie, że On do mnie mówi, przecież ja wiem, przecież ja Cię znam, przecież ja znam całe Twoje życie, jakby chodź, idziemy dalej, tak? Nie siedź w tym dole zagłady, nie siedź w tym takim katowaniu siebie, w tym takim, że o, teraz to już na pewno nic nie będzie, tak? Bo zawaliłam, nie wiem, po raz setny i to już nie ma nadziei, no nie? A to jego spojrzenie jakby mówi, dobra, no zawaliłaś, ale come on, idziemy dalej. I kocham to miejsce i też właśnie wzięłam taką odpowiedzialność ostatnio, też właśnie za taki czas z Bogiem, za to wszystko, co się wokół mnie dzieje, żeby właśnie nie narzekać, tylko żeby rzeczywiście moje życie wyglądało tak, jak ja chcę. Że przecież ja mam wpływ na wszystko. Ja mam wpływ na to, jak wyglądają moje relacje i może one nie będą się układały tak, jak ja bym tego chciała, może tak, jak ja, nie wiem, sobie jakoś tak wymarzyłam, ale na pewno mam wpływ na to, jaka jest moja rola w tych relacjach, tak? Jaka ja chcę być do innych ludzi. Też jaka ja chcę być do Boga, bo na przykład ja bardzo często Jacku, dzień dobry, pozdrawiamy serdecznie z Helenką i my bardzo serdecznie pozdrawiamy Helenkę i Jacka, dziękujemy, że jesteście tutaj z nami. I powiem Wam, że właśnie to takie branie odpowiedzialności za każdą sferę mojego życia, tak jak zaczęłam mówić właśnie tą relację z Bogiem, też jest fajne, bo przychodzę do Pana Boga i też mówię Mu szczerze, wiesz co, nie słyszę Cię, nie słyszę Cię, głucha, ślepa, w ogóle nic, ale chcę do Ciebie przychodzić i właśnie chcę się karmić na przykład tym obrazem, tak, tym spojrzeniem Pana Jezusa, że On do mnie mówi właśnie przez ten obraz, tak, że jakby come on Carolina, już jakby wiesz, wyłaź z tego dołu zagłady, idziemy dalej. Że mówi do nas przez Słowo Boże, tak, tak jak dzisiaj rano czytałam czytania i mówię, no Panie Jezu, to może chociaż przez czytania do mnie przemów, co tam powiedzieć na tym Tdo? I jakby nic mnie tak nie uderzyło, wiecie, bo to ja też tak bardzo często oczekuję, że to będzie taka pół strzała uczuć i że w ogóle tak, już wejdę na to Tdo i to będzie taka myśl, mua. Ale nic mnie tam nie uderzyło, ale znowu chcę podążać za tym, co na przykład dzisiaj jest w Ewangelii, tak? Czyli że mam nie patrzeć na tą drzazgę w oku ludzi, tylko mam jednak no, pracować nad tą belką u siebie. I jakby chcę brać odpowiedzialność za to, tak? Odpowiedzialność za to nie tylko to, co mi przyjdzie w jakiejś takiej fali uczuć, ale też odpowiedzialność taką decyzyjną, tak? Wynikającą z decyzji, że ty dzisiaj to do mnie mówisz, żebym ja jednak nie skupiała się na tych wadach innych, to robię idealnie, jeżeli ktoś kiedyś potrzebuje w mistrza na takiego wysupływania wad w innych, zgłaszam się, aczkolwiek nie chcę się zgłaszać, bo tak będę już inną osobą, tak, pracuję nad tym, to jednak chcę widzieć tą belkę u siebie.
<laughs> Nie? Katarina, strzała uczuć, kto by nie chciał. Myślę, że tak, wiele osób tak by chciało, bo to jest wtedy takie fajne, no nie? Bo się wtedy dobrze czujemy i mamy takie oh yeah, no ja już teraz mam taki kontakt z Bogiem, że w ogóle już czuję każdą komórką swojego ciała. Tak, także wracając, branie odpowiedzialności. I też właśnie tak patrzę, że tak jak zaczęłam sobie myśleć o przemijalności tego życia i zrobiłam sobie taki rachunek sumienia, czy rzeczywiście te takie lęki, które mam, te zmartwienia, które mam, te takie negatywne myśli, które mam, czy dalej bym je miała, gdyby się na przykład okazało, że nie wiem, że gdzieś tam mam jakiś limitowany czas. I wiecie co, tak szczerze sobie powiedziałam, że to by nie miało znaczenia, że ja bym chyba inaczej pokierowała swoim życiem. I ja chcę dzisiaj zaczynać ten poranek. Ten poranek, tak, łącząc też się w modlitwie właśnie z naszymi przyjaciółmi, którzy są w drodze do Polski. Zginęłam, ale chyba już jestem z powrotem. Dacie znać proszę, czy jestem z powrotem, bo dostałam informację, że gdzieś tam były jakieś problemy z połączeniem. <clears throat> Dobra, to ja będę dalej mówiła, a wy w międzyczasie jak możecie napisać. O, Sonia, nie wiem, jestem, dobrze, dziękuję bardzo. Że dzisiaj rano właśnie chcę podjąć kolejną decyzję, tak, przy piątku. Niby mówi się, że od poniedziałku zaczyna się jakieś ważne rzeczy. Nie, ja przy piątku chcę zacząć ważne rzeczy i mówię, łącząc się z naszymi przyjaciółmi, którzy są teraz w drodze do Polski, modlitwą, sercem, absolutnie wszystkim, co mam, ale też podejmując świadomą decyzję za branie odpowiedzialności za moje własne życie, za relacje z innymi, za moją relację z Panem Bogiem, za to, co się dzieje. I znowu coś padło. Ale to nieważne, ja będę dalej, trochę niewyraźna. Już nie będę nic zmieniać, bo wiecie, internet mam, wszystko mam, dlatego nie będę telefonem ruszać. Mam nadzieję, że już teraz wróciłam i będzie dobrze. Tak, to branie odpowiedzialności, wiecie, powtórzę to po raz setny, tak, i tylko będzie branie odpowiedzialności. Jakie wy macie myśli na ten temat? Czy rzeczywiście też myślicie podobnie tak jak ja, że jeżeli nie bierzemy odpowiedzialności za nasze własne życie, wtedy włącza nam się narzekanie? Nie wiem, jakie wy macie reakcje. U mnie no to narzekanie to jest jednak.
Ania napisała, przecież mamy limit czasowy. Czekaj, Aniu, bo mi zniknęłaś. Mamy limit czasowy na nasze życie. Ot masz, zniknęło mi. Ania, nie przewinę, wiesz, bo zaraz coś nawłączam. O, jest, warto szanować i cieszyć się każdym dniem. Tak, to prawda. Ale też tak macie, że jakby niby wiecie, tak, że jest limit czasowy na nasze życie, a jednak wydaje nam się, że jesteśmy nieśmiertelni, zamartwiamy się, mamy lęki i w ogóle wszystko, te takie negatywne myśli się w nas toczą. Ja tak mam bardzo często i mówię, i to było takie, no też takie pytanie, zwłaszcza, że powiem Wam, że trochę dostałam ostatnio taką niespodziankę, bo miałam tam jakieś badania, no i wytłumaczyli mi, że potrzebuję mieć dalsze badania, tak, a dostałam list z NHS-u i tam w ogóle było napisane, że potrzebuję zgłosić się na badania, bo jest podejrzenie tego albo tamtego i w ogóle wiecie, takie straszne rzeczy i ja sobie tak pomyślałam, o, a co jeżeli mi tylko zostało tyle albo tyle? I co się później okazało, że nie, że to po prostu oni musieli tak w liście napisać, tak, że to badanie jest właśnie tam na określone rzeczy, że to niekoniecznie ja mam, ale przyszła do mnie taka refleksja i właśnie to było takie zaskoczenie, że ja bym pokierowała swoim życiem inaczej. Ja nie chcę mieć takiego odrębnego życia, bo tak naprawdę nie wiemy, ile nam tego życia zostało. I ja chcę żyć tak, żeby rzeczywiście moje życie było w dobrej atmosferze, żeby inni ludzie czuli się dobrze. Tak, bardzo fajnie Sonia. Sonia mówi, że lubię to zdanie, to ja decyduję, o czym myślę. Tak, bo przecież wszystko zaczyna się od myśli. Kasia pisze, ja też często tego doświadczam, ale też coraz częściej udaje mi się poradzić sobie z tym i nie dawać wiary zmartwieniom i rozkminom. Tak, to jest ważne, bo zobaczcie, tak jak Sonia i Kasia napisały, wszystko zaczyna się chyba tak naprawdę od naszych myśli, bo jeżeli ja pozwolę jakiś lękom paradować sobie w mojej głowie, no to jaka będzie moja reakcja? Moja reakcja jest po prostu taka, że za chwilę się zamartwiam, że za chwilę po prostu staję się lękliwa w absolutnie wszystkim. A co to oznacza dla mojego otoczenia? Absolutny controlling wszystkiego. Kontrola, kontrola, kontrola. Sonia pisze, to sprawia, że nie mam wymówki. Odpowiedzialność leży po mojej stronie. To prawda. To prawda. I wiecie co? Ja tak odkryłam, że to jest naprawdę bardzo fajne, bo mogę kreować te sfery tak jak chcę. Tak? Tak jak chcę. Na przykład to spotkanie z Panem Bogiem. Ja już sobie też wymyśliłam takie miejsce w mojej sypialni, jakiej zrobię szachermacher, czytaj przemeblowanie, żeby właśnie to miejsce do spotkań z Panem Bogiem było jeszcze bardziej takie nasze.
Żeby to rzeczywiście było tak, że ja się z nim spotykam i tam jest pięknie, to jest takie nasze miejsce, już wiem jakby co lubię w tych moich spotkaniach z Panem Bogiem i chcę to zrobić. Tak, najlepsza kontrola to samokontrola. Dokładnie, tak. Dlatego wszystkich Was do tego zachęcam. I wszystkich Was zachęcam do tego, żeby popatrzeć dzisiaj w niebo, na to niebieskie niebo. Kto ma zachmurzone, niech też patrzy w chmury i myśli, że tam gdzieś, przecież tam gdzieś za tymi chmurami też jest niebieskie niebo. I zwracajmy się do Niego, żeby zawsze na każdej trasie, w każdej relacji, w każdym braniu odpowiedzialności, żeby rzeczywiście mówić Panu Bogu, chcę iść tam z Tobą, chcę brać tą odpowiedzialność z Tobą. Tak, bo to wtedy będzie najlepsze rozwiązanie. A teraz pomódlmy się chwilkę. Panie Boże, dziękuję Ci. Dziękuję Ci, że Ty mimo tego, że nie mówisz, to jednak mówisz. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś takim bliskim Bogiem, że jesteś Bogiem, który nas nigdy nie zostawia, że, Panie, pukasz do naszych serc wszelkimi możliwymi sposobami, mimo tego, że nam się wydaje, że jesteśmy na pustyni. Panie Jezu, i dziękuję, że Ty odnajdujesz każdego z nas, że Ty szukasz każdego z nas, że Ty, Panie, umarłeś za wszystkie nasze błędy i że tak bardzo chcesz nas wyciągać ze wszystkich dołów zagłady. Z całego serca Ci, Panie, za to dziękuję. I Panie, proszę Cię o łaskę życia wiecznego dla Pani Ireny. Proszę Cię, Panie, abyś Ty wziął ją do siebie, abyś Ty, Panie, przywitał ją z otwartymi ramionami, aby ona już teraz mogła się cieszyć tym życiem wiecznym z Tobą. Prosimy Cię też, Panie, za naszych przyjaciół, abyś otulił ich, Panie, swoją miłością, swoją czułością i takim poczuciem, że Ty już jesteś z nią, że Ty już ona jest z Tobą w niebie. Amen. Amen, Sonia. Ojcze, wzmacniaj naszą wolną wolę, byśmy wybierali mądrze, byśmy podejmowali każdego dnia właściwe decyzje, o czym myślimy. Tak. Amen. Super. Bardzo Wam dziękuję za to nasze dzisiejsze Tdo. W ogóle wiecie, co jest zadziwiające, że jeszcze do godziny 9 moi sąsiedzi, którzy się niestety wyprowadzają, o tutaj za ścianą, wiercili, zdejmowali wszystkie półki, jakieś meble, cokolwiek, co było przywiercone do ściany, także po prostu był taki hałas, że myślę sobie, oho, to poprowadzę Tdo. Natomiast jak tylko zaczęłam to Tdo, w ogóle słuchajcie, wszystko ucichło. Także też fajnie. Drodzy sąsiedzi, bardzo Wam dziękuję i życzę Wam dobrego dnia. Dnia, w którym będziemy brali odpowiedzialność za wszystko to, czego będziemy częścią. Ściskam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.